Zanim radni pożegnali się z pracą w Radzie Miejskiej, czekał na nich bogaty porządek obrad. W nim pakiet dwudziestu uchwał i sprawozdania z kontroli przeprowadzonych przez Komisję Rewizyjną w Centrum Organizacji Pozarządowych i Miejskim Żłobku. Dyskusji było wiele. Oliwy do ognia dodali także goście, którzy skorzystali z możliwości zabrania głosu. Świdniccy działkowcy wyrazili swoje oburzenie przyjętą jeszcze w sierpniu uchwałą o opłatach za odpady komunalne w nieruchomościach niezamieszkałych. Bogaty program obrad i intensywna praca nie jest niczym nowym dla świdnickich radnych. Przez minione cztery lata debatowali przynajmniej raz w miesiącu, często po osiem, a nawet dziesięć godzin. Trudno było przewidzieć, jak potoczą się obrady i co radni uznają za godne długiej dyskusji. Wspomnień z obrad szóstej kadencji jest sporo, każdy radny zapamiętał coś innego.
Bywały różne dni, różne rady miasta, lepsze i gorsze, ale generalnie uważam, że ta rada przysłużyła się do tego, że w mieście Świdnicy się polepszyło. Byliśmy skuteczni w wielu sytuacjach, potrafiliśmy się przeciwstawić złym działaniom tak ze strony miasta, jak i ze strony niektórych radnych, niezależnie od naszej opcji, co uważam za duży sukces.
Było to dla mnie naprawdę wielkie doświadczenie, gdyż trafiłem do tej rady po raz pierwszy i muszę jasno i wyraźnie tu powiedzieć, że długo, długi czas minął, bo około roku, zanim tak naprawdę zrozumiałem, na czym polega praca radnego, na czym powinna polegać praca radnego. I myślę, że pozostały okres, czyli po, okres pozostałych trzech lat wypełniałem chyba dobrze jako radny. Tak mi się wydaje, nie wiem, startuję w następnych wyborach, wy, wyborcy to ocenią.
Dla wielu radnych najważniejszą decyzją Rady Miejskiej minionych czterech lat była ta dotycząca rezygnacji z budowy akwaparku w Świdnicy.
Najbardziej istotną rzeczą, która wydarzyła się w tej kadencji, jest bezsprzecznie trzy głosowania nad akwaparkiem. E, pomysł niesiony przez prezydenta miasta okazał się mm, e, pomysłem, który wzbudził tyle kontrowersji, że złamał wszelkie zasady polityczne w tym mieście. Radni z wszystkich, e, wszystkich klubów uznali, że jest to decyzja, która na blisko dwadzieścia pięć lat rozłoży zupełnie finanse naszego miasta. I tutaj interes tak naprawdę wszelkich formacji był mniejszy niż interes miasta.
Dla mnie to był taki najważniejszy moment w tej Radzie, że radni pomimo różnych, różnych zdań na temat tej inwestycji, pod siłą argumentów nawet ci, którzy, którzy chcieli tego akwaparku, ulegli. Ja myślę, że dzisiaj wszyscy sobie winszują, że wówczas tak się stało i to był dla mnie najważniejszy moment pod względem finansowym, a finanse tutaj No, decydują o wszystkim, bo bez, bez pieniędzy nie zrobimy nawet dziury w chodniku.
Przebieg niektórych obrad Rady Miejskiej był burzliwy i nieprzewidywalny. Emocje niekiedy radnych ponosiły zbyt daleko w swoich wypowiedziach.
No myślę, że jak Państwo pewno oglądający tutaj nasze kolejne sesje Rady Miejskiej obserwowali, właściwie to jest trudna rola, ponieważ jestem osobą zdecydowaną, więc próbowałam sobie radzić w tej sytuacji. Na pewno nie zawsze było łatwo, bywały różne sytuacje, gdzie pewno nie zawsze miałam wpływ na to, żeby opanować sytuację, która miała miejsce na sesji, ale starałam się i w miarę próbowałam, żeby ten kontakt i tutaj był w miarę fajny pomiędzy naszymi osobami, które zasiadają w Radzie i żeby właściwie była sytuacja opanowana jako przeze mnie, przewodniczącą Rady Miasta.
Na koniec obrad radnym za czteroletnią pracę dziękował prezydent Świdnicy Wojciech Murdzek. Radni otrzymali także pamiątkowe dyplomy i pióra z dedykacją.